Gościem jednym, oczywiście jeszcze z drugim, ale y, ważny dzisiaj jest nasz gość.
Dzień dobry.
Właśnie, musicie jego subować kanał, y, tak?
Tak.
Tylko jak się on nazywał? Y,
Sz- Szymonek ty, polecam.
oczywiście. Może nagrywa, ale jak wbijemy pod tym filmikiem na dziesięć lajków, dlaczego dziesięć, bo nigdy nie mieliśmy tyle pod jakimś wideo, to nagramy dużo odcinków. Powiem, na czym na przykład można nagrywać ekran i tak dalej, różne rzeczy. Takie spoko. Powiem mu, gdzie się robi miniaturki, bo akurat jeden też będzie kiedyś na odcinku. Pozdro Erkeci. Yy, właśnie powiedział, na czym montuję i też yy, no. A więc zaczynamy, bo dzisiaj wbijamy wszystkich na dziesiątą rangę. To jest part jeden, bo będzie, bo ja na serio mam, on też chyba mamy tak dużo. Belle jest najtrudniejsza może, bo ona ma dosłownie brązową rangę.
Turning up the heat.
Dobra, lecimy.
I thirst for aid.
Zapraszam do oglądania. Zawsze możesz odsubskrybować, jak ci się nie podoba, ale polecam zostawić tą łapkę i suba.
Oczywiście. Dzwoneczek też spoko. Będziesz na bieżąco.
Time to make a splash.
Yy,
Polecam, a teraz zapraszam do odcinka.
No właśnie. I kiedyś będę nagrywać bez głosu i będę nagrywać I A.
Violation.
Kiedyś. I mam nadzieję, że będziesz słyszeć ten głos, ok? Tylko będę musiał używać jednego telefonu i coś tam, no. Myślę, że mam bardzo dobry mikrofon tutaj.
Blame the soup.
Może się uda.
Co mi to mamy?
Yy, musisz zabić szybko tego Dylana, Meg, bo ona nie dość, że ma dwie osłony, to dużo zadaje.
Ten kiełek najbardziej przeszkadza.
I tak, ale Meg też, Meg też, uwierz mi. Wiesz, że oni umią ładować ulta?
Mam ulta.
Jak będą w moim boku.
Wiem, ale
On specjalnie, wiem, naładował mi już ulta. Dobra. To powiedz, gdzie się mogę podetchnąć?
That's my whistle.
Gdzie? Szybko, szybko!
Diving dynamite.
Szybko!
Obey the rules.
Ten, Dylana jakiegoś. Tą Meg, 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 najtrudniejszą. Kiełka szybko, kiełka! Goni mnie, goni! Odwróciłem ją uwagę. O nie?
Lifesaver.
Jestem pod ulta użyję.
I blame the soup.
Kurde. Ale dobrze mi poszło trochę. Trochę mu zadałem. Dobra, musimy wygrać.
To ulta sobie
Oczywiście mm, zachęcam was do subowania jego kanału, ponieważ to jest naprawdę według mnie fajny youtuber. O nie, nie, nie. Ten kruk użył wreszcie ulta. W ważnym momencie. Chyba wiem, o co chciał, co chciał zrobić. Ty! Musimy... Kiełka załatwili. Teraz najłatwiej przed nami.
I'm gonna have to light you up.
Ty! Wygramy to. Była.
Don't mess with the... I just wanted to help.
No, nie. Bo skoro już mnie nie ma, kurczę, zatruj go swoim ultem.
Ten kruk by se musiał, ten kruk by se musiał ulta doładować, ale nie ma jak.
On ma ulta! O nie.
Nie, nie, kruk, uciekaj.
Dobra.
On na hita leci ten kruk.
O, to. Sorry. Nieważne.
Niestety pierwszy mecz przegrany.
No.
Tym razem sobie wezmę Mandy, bo podobno jest dobra.
Let the saving begin.
No tak, jest dobra.
I always get my mark.
Tylko z daleka, bo on, ale nie, ona jest, ona jest trochę jak Piper, ale nie do końca. Ona dużo zadaje, tysiąc chyba.
No, ona, ona jest Piperką tylko jak stoi, bo jak stoi, to ma dłuższy zasięg.
Tak, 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 wiem, wiem. Ale ty, ej, zobacz jakie duo.
Stand back. Trained professional here.
Zobacz jakie duo. Mandy jest z Chesterem, ale duo niezłe. A ty masz Loki Chestera?
Ja Chestera nie mam.
Aha, a ja mam Loki Chestera. I koszmarną Sandy.
I'm a cool cat.
Wiem, że jest w obszarze.
Certified lifesaver.
Porobiona. Tak. Nieźle nam idzie. Yy, musimy się trzymać razem.
Daring diving dino defeats delinquent.
Wtedy... Pomóż, pomóż, pomóż!
You can't save everyone.
A no tak. Aha, już wiem, dlaczego miałem ci pomóc. Czekaj, obejrzeć. Aha, o to ci chodziło.
Eat my
Ja to ci pomogłem trochę, bo załatwiłem ją.
ready for duty.
Trochę.
No, w sumie to tak.
Wezmę, teraz uwaga widzowie, wezmę postać powyżej dwudziestej rangi.
No właśnie. Ej,
I to będzie Robo Mike.
nie uwierzysz, jak ci to powiem.
Co?
Cztery razy jeszcze muszę zrobić, muszę odebrać cztery razy kredyty, już mam kruka. Ale mogę przełączyć na, na przykład na, mogę na Amber, Meg i Spike'a mm, przełączyć,
Let's settle this beef.
No Spajka, Spajka, Spajka weź.
ale wolę kruka. Czemu?
No bo Spike jest dobry.
Ale ja, ale na przykład Kruk ma dwa moje mega wymarzone, Spike też, a Krukiem dobrze gram i według mnie trochę dużo zadaję.
Według mnie Spike jest lepszy, bo on jest, bo on jest po pierwsze ma mało H P, to jest minus, ale plus jest taki, że on jest niezbalansowany.
I die, people stay alive.
Więc raz możesz zadać na pierwszej mocy sześć tysięcy, no uwaga, bo bardzo tutaj będzie
Ta, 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 wiem. Ej, a może zróbmy tak, że de- z- de- widzowie zadecydują.
Rule violation!
Uważaj na Piper. Ona, ona jest dobra, ona jest dobra. Dobra, ten typ umie grać Piper.
Why does it like this?
Makarena. Ua. Więc tak.
Nie, nie dojechałem chyba.
Widzowie, was błagam. Jeżeli macie jakichś kolegów czy coś, bo chyba macie, no, no to każdy ma. Błagam, powiedzcie im, żeby mnie zasubowali. Oczywiście nie żebram, nie zmuszam, ale po prostu, no, bardzo wbić kolejne czterysta subów, bo wtedy kolejny specjal. Dlaczego nie zrobiłem kolejnego? No ponieważ nawet nikt się tym nie zajął. Myślałem, nikt nawet chyba nie chciał mnie dodać.
Jak...
Nie, może ktoś tam chciał, ale nie wiedziałam, że to w ogóle ktoś był z mój widz albo...
A jak ten Mortis nas porobi, to
Ale mnie porobił. <laughs> Proszę.
no, odpalili się, odpalili się.
Kurczę, nie mogę grać chyba tym bazem na razie.
A ja muszę wziąć Mortisa.
Certified lifesaver.
Ej, kogo kolejnego wbić na dziesiątą? Chyba... Bo ty, dobra, bazem mam już na dziewiątą, to teraz musimy wbić albo Draco, albo Otis, albo ten R T.
A ja muszę wziąć Daryla, ja muszę wziąć Daryla. Bo robię...
R T nie grałem. Później, a po, a po dwóch rundach, czy tam trzeciach, zagrałem Otisem.
No, ła!
Ja Otisem bardzo dobrze gram. Ej, dawaj, musimy się wczuć w tą grę.
Ja też.
Wyobraź sobie, bo znasz tą miniaturkę, że my jesteśmy w tej miniaturce. Co? To jest kubkowy Spajkuś czy Kubkowi.
Chodź Spike. Pokaż na skina.
Szkoda, że nie ma skina kuku Spike'a.
No. To też jest mega fajne. Ale on jest mityczny i mniej kosztuje. Ej, ej, a Mecha Kruk czy kreskówkowy Spike?
Mess with the West.
Spike.
Yy, Spike czy, czy ten Phoenix Kruk? Czyli mam przyłączyć na Spike'a?
Spike.
No, nie wiem, bo jeszcze widzowie mają to. No dobra, Spike. Przełączę go zaraz. Przełączę zaraz chyba na Spike'a. Ej, mam ulta! A ult R T jest mega O P.
To jak ci super nie pójdzie, to będzie go łatwo rozwalić. Tego ziomka.
On mi pomóż! Bo on chce mnie zniszczyć! On chce mnie zabić!
Wiem, że chcę.
E, a... Uważaj! Ty on na kogoś skoczyć.
Ja go dojadę.
Dobra! Ty...
Spike, dojadę.
Nie! Oni teraz wiedzą, gdzie jestem! No nie! Głupi Edgar. Ej, bierz tego baza! Baza! Baz! Baz!
Leo mi
Dobra, lecisz ze Spike'iem. Lecisz. Ha, ha, ha.
Nic mi to nie dało.
Ale on go porobił pięknie. I to jeszcze kreskówkowego. A tak wygląda, gdy przegrywa. Widziałem.
Takie, hmm.
No. Ale ma takie... Ty, ja mam misję. Czekaj, bo miałam przełączyć.
Let's settle this beef.
Przełącz i Spike.
Poczekaj, poczekaj chwilę.
Nie wiem. No. Ale chyba zagram znowu Otisem. Jeszcze Draco nie graliśmy, Draco! Teraz zagramy Draco. O. Żegnam.
Jestem.
Ej, to idziemy może na starsze duo?
Możemy.
Albo nie, dawaj na ranking? Nie.
Ja mam misję na rankingową.
Aha. Ale sprawdzę, czy też mam.
Mam dwie misje.
O nie, niechcący przełączyłem, ojej. Musimy skorzystać z opcji yy, zagraj ponownie. Yy, yy, dziesięć razy, to już mam tego na osiem, więc dwa razy. Ty też to masz?
To mam, ale muszę jeszcze osiem.
A, to jest twój ulubiony, tak?
I always get my mark.
Nie, Kruk jest twoim ulubionym.
No.
A myślałam, że Kruka byś wybrał, gdybym ci zasugerował Spike czy Kruk. A na kogo zbierasz?
Teraz zbieram na Bibi. A mogę, o, mogę mój klub utworzyć?
Aha.
Nie mogę. Potrzebuję jeszcze czterysta monet.
A ty chcesz zrobić swój klub?
No.
A po co?
No bo chcę, żeby jakieś osoby dołączały.
Słabo to jest. Musisz być bardzo dobrze znany. Albo suby chociaż mieć. Musisz to wstawić na YouTube, to dużo lu- ludzi dołączy. Uważaj, Spike!
A wiesz, że teraz kod kreatora się bardzo łatwo zdobywa?
Jak?
Po prostu trzeba mieć sto subów, napisać do administracji i oni cię przyjmą. Wystarczy, że
No wiem, ale trzeba mieć szesnaście lat.
Serio?
Tak. Trzeba mieć niestety szesnaście lat. To jest najgorsze. Skąd wiem?
No.
Sam kiedyś chciałam się tam zalogować i pokazał, muszę mieć, musisz mieć szesnaście lat. Ma tego fajnego skina chyba tego, jak mu tam tego robota? Nie, nie ma. Aha, szkoda. Ty, dawaj kampimy chyba w krzakach do końca rundy. Nie, kampienie jest słabe, tutaj chodzi o grę w sumie.
Yo, I'm in charge. Eat my plasma.
Uważaj. Ej, bo dalej pięć drużyn zostało.
Bo oni się teamują, oni się teamują z bazą. Ci z bazą się teamują.
To chyba trzeba ich zgłosić za to. Nie można się teamować.
Można zgłosić za teamowanie.
To zgłoś ich, dawaj.
Uciekaj, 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 uciekaj.
Don't make me get Nita.
Kurczę, nie mam ulta.
Mogłeś tam na dół uciec, ale dobra. Dobra.
Ale tam jest baz.
Eat my
Dobra.
Baza to jako robot. Tego z dwoma palcami.
Nie wiem.
Tego z dwoma palcami, oni obydwoje robią. No wypierdzielam kurwa.
To jest twój koniec. To jest twój koniec. To jest twój koniec. Jezus, dlaczego ty dali ten duży? Ty, ktoś kampi. Ktoś kampi.
Baz Tiger Tandem.
Wszyscy kampią tutaj.
No, oni się teamują.
Tam, tam. Ej, pomóż, pomóż!
Zrobiłeś?
Uciec po prostu, ale to jest chyba mój koniec życia. Ja się chcę... Czemu każdy się teamuje, a ja się nie mogę teamować?
Mów.
Okej, jak tacy jesteście, to ja sobie biorę Edgeusa, nie?
Boring!
Ojeju. To muszę się teraz żegnać.
Przecież my gramy na botach. Barley z Barley.
To jest twoja emotka? A, twoja.
Jak raz stworzę,
Ej, pomóż, pomóż.
jak ja stworzę mój klub, to wiesz, jak dołączę do mojego klubu.
Koledzy.
No, Kaczor, który ma siedemdziesiąt dwa.
Kaczor?
I potem drugie konto Kaczora, które ma...
Ty, ja też znam kaczora.
Nie?
Kaczor.
Ma jakieś emotki, czy nie?
Nie. Aha. Zagrajmy sobie teraz chyba z Draco.
Metal Warriors number one.
Nie wiem, czy damy, bo jak nagry... damy radę w ogóle to zrobić.
Dobra, na strefie by mi się opłacało Mortisa wziąć.
Ej, bo ja cię chyba nie mam tutaj, co nie?
Masz.
Mam? A, tak mam, no. Sam sprawdzę. Tak. Tak, mam, mam, mam.
Nie, nie masz, a nie masz w ogóle.
I bring you the gift of darkness.
Ej, co robimy? Bo chyba mi się powoli nudzi. Co my zrobimy? Ten odcinek trwa siedemnaście, a musimy wszystkich wbić. Widzowie, chyba postaramy się, co nie?
Albo zrobimy
Say your prayers to the world.
No.
Power core.
Ale to trzeba właśnie w jednym parcie wszystkich wbić. Najlepsze jest, najlepsze jest to, że Draco szybko może wbić sobie tego smoka, bo on dużo zadaje. Draco jest najlepszy na napad. Bo gdy odpala smoka, to zadaje, no.
Enter the Dragon Man.
Sam grałem Draco i gdy grałem w napad Draco, to po prostu jakby to było jakieś oszustwo. Sam widziałem jeszcze typa, który to robi, po prostu zrobiłem i wygrałem. Ej, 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 musisz się załatwić! Pomóż! Mam ulta znowu. Dobra, musimy dwóch na jednego. Dobra, lecisz z nim. Szybko, szybko, szybko.
I believe you got pwned.
Jeju. Oni po prostu muszą się ze sobą żegnać. Bo jesteśmy zbyt O P. Draco jest zbyt O P. Ej, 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 ej. Nie, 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 tak. Ty, dobra, Draco jest zbyt O P. Draco jest jak O P, jak Amber. To jest trochę... To jest taka... Co? Jakim cudem?
From the floor to the top. My dice, my dragon, my destiny!
osiem kili.
Ty prawie wbiłem dziesiątego poziomu Draco.
Let's thrash, slash, bash, and dash!
No dalej spróbujmy wbić na Draco. Lecimy. Czekajcie. Zaraz będę. Sto... No, yy, więc to na razie niestety koniec, ale zrobimy tam jeszcze koniec filmu. Part dwa tego filmu. Postaram się, bo muszę kończyć, a więc do widzenia, widzowie.